Owego dnia w pewnej osadzie niedaleko lubelskiego miasta doszło do zaślubin pewnej niewiasty z pewnym mężem. A panował podówczas na tych ziemiach zwyczaj bram weselnych, biorący swą nazwę stąd, że bramę robiono w dniu wesela, a nie dlatego, że wesele robiono w dniu wznoszenia bramy. A zwyczaj polegał on na tym, że bliźni niezaproszeni na ucztę weselną, a spragnieni napitku, blokowali gościniec, którymi poślubieni sobie mąż i niewiasta zmierzali ze świątyni na ucztę. A ci mieli się wykupić. A że w zwyczaju owego ludu było głodnego najeść, a przede wszystkim pitnego napicić, poślubiona niewiasta rzekła do męża swego: dam im, gdyż bramę wznieśli. Mąż onej zaszemrał. Ale dała owym 10 flasz wódki i wraz z mężem udali się dalej. Owi mężowie zaskoczeni tak hojnym darem mówili jeden do drugiego: dali nam 10 flasz wódki. A ci drudzy mówili tym pierwszym: zaiste macie rację, bo owe flasze tu są. Ale czy owi nie pomylili się dając tyle? A ci pierwsi rzekli: zatem spożyjmy ten dar szybko, ale bowiem ci, co dali, powrócić mogą i nam zabrać. I tak też uczynili. A w lecznicy okazało się, że owi mężowie ubogacili się o liczne promile, a jeden z nich miał ich 8. I to o owymż mówionoż i pisanoż. Jegoż zapamiętanoż, a nie zaślubionych, bowiem lud ów swych bohaterów czcić potrafił.